Robimy w pionie generalnie. Wszyscy pamiętają, że robimy w pionie pracę?
Tak, tak.
Macie ten obrazek?
Ciach.
Tak, człowiek.
Tu nie ma. Czyli ja będę A tu coś wycinać, czy zostawić taką plamę?
No to poszukaj coś jeszcze.
Okej? No, co teraz Madzia? A takie drzewo piękne.
Nie, bo już nie ma miejsca.
Dobra, gdzieś tam czekaj.
To?
Cytrynkę na nogę. Tu? Może być na nogę cytrynkę?
Tego, żeby rozjaśnić.
Dobra, dobra.
Pełniła funkcję sali posiedzeń Miejskiej Rady Narodowej. Tak to wyglądało. Meble z tej sali częściowo się zachowały. W zamku mamy mównicę, mamy ten stół prezydialny. Takim najważniejszym wnętrzem była tak zwana sala wielka z bardzo efektownym, nowoczesnym jak na tamte czasy, wytrzymującym naprawdę porównania z tym, co się w takim wzornictwie światowym wtedy działo. Zapadła decyzja najpierw o remoncie tej sali, ostatecznie doszło do przebudowy całej wschodniej części, o tym za chwilę. To jest sala wielka po tej przebudowie w tej nowej formie. No a najważniejszym i może najbardziej efektownym i takim trochę niespodziewanym Była właśnie przebudowa holu z tym patio. W mojej ocenie to się fantastycznie udało, można dyskutować o szczegółach. Zamek, te wnętrza, których ta konserwacja dotyczy, zostały ukończone w grudniu 1943 roku, czyli niedawno minęło 75 lat i one w gruncie rzeczy przez te 75 lat z małymi wyjątkami nie były poddawane żadnym działaniom konserwatorskim.
Dzisiaj skupiamy się na teatrze animacji, dawnym Teatrze Marcinek. On miał kilka różnych nazw. Będę używał Teatr Animacji. Jest to nazwa, która dzisiaj jest poprawna. Miejsce dosyć specyficzne, hol wejściowy, który co dyrektor zmienia swoją nazwę. Dawniej hol bajkowy, później hol biały, dzisiaj ten hol nazywa się czarny. Aktualny dyrektor, bardzo mu zależało na tym, żeby akustyka tej przestrzeni była odpowiednia, żeby ta przestrzeń również nadawała się do odgrywania spektakli. To jest klasyk, to jest typowe właśnie to drewno, ciężkość, ten styl, który ma tak zwanym jest stylem statków parowych, ma przypominać właśnie statki parowe z początku XX wieku. To jest typowe dla architektury nazistowskiej. To jest największa scena teatru animacji. To, co każdy teatr powinien mieć, czyli całe oprzyrządowanie, sceny, oświetlenie i tak dalej. To wszystko się tutaj znajduje, natomiast jest bardzo sprytnie i ciekawie i mądrze ukryte w kominie. Jesteśmy w tym momencie tak właściwie w wieży, jednej z wież zamku. No, państwo nie są, ja jestem. Jesteśmy w sali witrażowej aktualnie. No, bardzo specyficzna sala z tą widownią dwustronną, rzecz chyba bardzo rzadko spotykana. Zbudowanie czegoś takiego nie jest łatwe. Gdybyśmy przeszli przez tą kotarę i przez też tymczasowy magazyn, który tam jest, trafilibyśmy na drzwi, a tymi drzwiami moglibyśmy wejść do starej części zamku. Na tych szybach, a za nimi jest dziedziniec wewnętrzny zamku, znajdują się witraże przedstawiające twarze, maski być może, bardzo kolorowe i zdobne. Zanim pójdziemy do tej przestrzeni lalkowej, o której mówiłem wcześniej, to zwłaszcza najmłodszym polecam spojrzeć pod nogi, bo możemy zobaczyć tutaj bardzo fajną rzecz, amonity. Marmur, na którym stoimy, no, widać ile ma lat, po tym, że w wielu miejscach znajdziemy takie jakby ślimaki. Te lalki w większości są No, są, powiedziałbym, starsze niż ja dwukrotnie na przykład. One faktycznie pochodzą z lat 50., z lat 40. niektóre, także są to niesamowite, piękne zabytki.
Bardzo duża część graffiti to są nie tylko duże rysunki hip-hopowe wywodzące się z tagów, ale również nieco skromniejsze, ale również bardzo efektowne malunki robione od szablonów. Natomiast jeżeli chodzi o koszulki, nadruki konturowe, jednokolorowe to jest coś, od czego polecam każdemu zacząć. Projekt, pierwowzór był robiony od szablonu, co wyraźnie widać. Żeby nam to wszystko nie powypadało, wszędzie muszą być tak zwane łączniki. Ktoś, kto nie jest w temacie, w ogóle nie pomyśli, że te łączniki zostały tutaj specjalnie poprowadzone, ponieważ wydają się integralną częścią tak zaprojektowanej literki, prawda? I tu pragnę zwrócić uwagę na pewną pomysłowość w wycięciu liter. Otóż litery są tutaj elementem tła.
Też nie chyba nic narysować.
Chcę uzyskać taką formę i chcę, żeby te białe linie Zostały.
Żeby zostały. To podklejamy. Komu jeszcze podkład na tym etapie pracy? I to ci wypada. I tu
Ten zaczep.
będzie się drukowało, nie? I teraz, żebyś nie przejechała, to od razu sobie zrób zaczep. Proszę bardzo. Wiesz co? Wylatuje. To wylatuje. Bardzo dobrze.
Może bez tych napisów tutaj zrobimy.
No, a markerem będzie chyba lepiej, nie? Bo jest grubszy. A tu?
Jakoś dociskać mocniej czy coś?
Dobra. Zaraz, najpierw sobie spróbuj tu i sama zobaczysz. O. I sama zobaczysz po prostu. Chodzi o to, żeby było równo, posuwiście.
To by było, żeby się smakowało. Ale pięknie.
Ale super. No, elegancko.
Mamy to.
Super.
Tu ci się trochę zalało.
No, jest dzieło, jest dzieło.